Witam, moi kochani widzowie. Dzisiaj zrobimy odcinek, jak korzystać z takiego trapa. Przygotowanie trapa zaraz wam pokażę, ale najpierw musimy w ogóle zobaczyć, jak ten trap wygląda. Trap się składa z obsydianu, z dźwigni i z tabliczek. Musimy zrobić sobie taką malutką platformę. Taką rureczkę musimy zrobić sobie tutaj, co nie? Bierzemy sobie mieczyk jakiś swój, co nie? No i ogólnie bierzemy swoje itemki, co nie? Ja sobie wezmę tutaj łuczek, stręża. Będziemy to testować na zombiakach. Możecie się nastawić, że niektórzy ludzie są mocni. No i wiecie, no. Mogą was po prostu zapierniczyć, no mogą was walnąć na strzała, ja tak miałem na boksie. Dobra, ogarniemy sobie podstawowe enchanty. Zaraz wam pokażę, jak korzystać z takiego trapa. Bierzemy sobie puncha, tutaj dwójkę. Te enchanty oczywiście będą obowiązkowe. No bo bez tego będzie ciężko chyba wam. Znaczy, jeszcze jak chcecie, to możecie flame'a dać. Flame. No i dobra, mamy tego trapa, mamy wszystkie enchanty podane. Będą podane w opisie, więc się nie bójcie. Postaram się oczywiście. Możecie sobie też wziąć, nie wiem, na przykład Trident albo Crossbowa, ale ja wam bardziej polecam tego Netherite Sworda, Bowa, czyli inaczej łuk miecz. Najlepiej tutaj robić te trapy już wyższe, ja sobie takie testowe tylko zrobiłem. Chyba nie muszę robić przygotowania, co nie? Dobra, więc zaczynamy. Będziemy to testować na zombiakach, bo nie wiem, czemu tak sobie wymyśliłem, ale okej. Pisałem ukośnik summon przez 2M, zombie, no i tu mi nie piszemy koordynat, tylko wpisujemy to. No i widzowie, mamy dwa sposoby. Albo ich napierdziela z łuku, albo ich napierdziela z miecza. Oczywiście jak macie ich parę tych zombiaków, to trzeba bardziej uważać. Jeżeli są zaatakowani trzy ludzie, no to macie mniejsze szanse, no wiadomo. Okej. Czyli to robimy najpierw. Bierzemy sobie potkę Strange'a, albo ich lejemy, tapujemy tam. Mamy tutaj prawym, Ciężko. Więc budować wam nie polecam, bo no będziecie szybko. Czekajcie, sobie chyba hitboxy włączyłem. No? Nie. Teraz wam pokażę drugą opcję. Druga opcja jest łatwiejsza, bo to jest łuk. Teraz sumujemy bierzemy sobie kolejne zombiaki. To jest generalnie najprostszy trap, jaki mógłby być. Bierzemy sobie strępa i dajemy i wrzucamy na tego łuku i napierdzielamy. Nie polecam wam zwykłego łuku, bo nawet takiego chyba Steve'a będziecie go napierdzielać z 50 strzałów. No i to są właśnie te trapy. Jest więcej trapów, bardziej wymagających, ale na razie zostawiam wam tylko tego. Macie. Generalnie te trapy... Ten trap był wymyślony przeze mnie, bo ten trap jest najłatwiejszy. Jak traficie na przykład na trąbę powietrzną, na kanał na YouTubie albo na Olika, to naprawdę radzę wam uważać. No dobra. No ale co jeżeli ten trap wam już nie wystarcza? Macie już 100 kili, ale mówicie nie, Prefaczeq, to już jest za mało. No i właśnie pokażę wam już, jaki może być jeszcze lepszy trap. To jest chyba wam znany, czyli po prostu robimy boksa z obsydianu, batony bierzemy, czyli ten, guziki. Ja sobie wezmę Wanda, bo mi się nie chce tego robić ręcznie. No i zaznaczamy sobie jakąś tam objętość. Ja wam nie polecam jakiejś dużej objętości tego robić, bo to po prostu... Po pierwsze, komu by się tam chciało to robić, a po drugie, no żeby przejść z jednego końca na drugi, no to naprawdę trochę by trzeba było przy tym posiedzieć. Robimy sobie takiego boksa, co nie? Mamy takiego boksa pięknego.
Jeżeli chcecie odcinki z serwera anarchia.gg, na przykład z trybu Lifesteal SMP albo Box PvP, to serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, bo tam chyba grałem tylko... Nie, już zrobiłem jeden film z tego, ale wracając do tematu. Wchodzimy do tej sobie dziureczki, sobie mamy tutaj ciekawą, fajną, piękną dziurkę. No i stawiamy sobie to guziczkami. No i po prostu wróg, zamiast niszczyć te guziki, po prostu pieprzy to i się bije na śmierć i życie. No i musicie się tak zrobić po prostu. Tylko musicie pamiętać, że jakiś taki, wiecie, wyskilowany gracz was bardziej tutaj zdziwi, będzie się nastawiony takiego trapa, no to wiadomo, co się stanie z tymi itemami. Bo nie muszę tłumaczyć. A jak ktoś jest Steve'kiem, który nawet chodzić nie umie, to po prostu niech ten przejdzie do jakiegoś poradnika, jak chodzić w Minecraft. No i mamy tutaj właśnie takiego tutaj trapa. Summon na przykład zombie. Żeby było trudniej, zrespimy sobie ich tutaj tyle, tylko sobie tylko ściszę Minecrafta. No i bierzemy sobie całego seta żelaza, nie jakiegoś tutaj nederytowego, tylko bierzemy sobie seta nie diamentowego, nie ironowego, tylko skórzanego. Ale mieć już będzie nederytowy, będziemy mieli dwa, nie, no powiedzmy 4 koksy weźmiemy sobie, co nie? Jemy sobie, weźmiemy sobie 4 koksy. No i to będzie taki <laughs> mały challenge jeszcze. Jeszcze tutaj zabawić. No, dam sobie tego stręża. Już nie będę dla ciebie taki obleśny. Usunę sobie to, bo to jest mi niepotrzebne, to sobie usunę. No i co? Lecimy na bitkę życia. Ale skupienie idzie. Chwila, bo sobie strefa wezmę. Tu zaraz mnie zombiaki normalnie. No i mnie pierdolnęły. Kurwa, jestem debilem.
Ej, widzowie, ja jestem normalnie jakimś gówniarzem. Czy w sumie miałem prawo damage, bo moje PvP no trochę leży, no ale no. No kurde, no to były boty. To były boty. Jezu, widzowie, ja chyba sobie za trudne dałem, no bo to w końcu są boty. Aha. No dobra, widzowie, no na tym skończymy dzisiejszy odcinek, więc yo.